Witam serdecznie. Moi drodzy, przygotowałam dla Was horoskop tarotowy na ten tydzień. Monika Ezoterion, zapraszam. Królowa Mieczy. Podejdź do spraw związkowych z taktem i dyplomacją. Nie załatwiaj niczego na siłę i w nerwach. Zdystansuj się do wszystkiego, a zobaczysz, że szybko znajdziesz właściwe rozwiązania. W pracy postaraj się nabrać więcej dystansu i jasno precyzować swoje oczekiwania. W zdrowiu zadbaj o swój układ moczowy. Byk. Trójka denarów. W miłości pamiętaj, że twoja druga połówka też chce decydować o dalszych planach na przyszłość. Warto w tym tygodniu powalczyć o ten związek. W pracy możliwość dodatkowego zarobku i podpisanie intratnej propozycji. Pamiętaj też, że nie tylko ty chcesz się wykazać, zatem daj też innym pole do popisu. W zdrowiu zwróć uwagę na swoje samopoczucie i zrób sobie badania kontrolne. Paniom zalecam wizytę u ginekologa. Bliźnięta. Siódemka denarów. W miłości zapowiada stabilizację i skupienie się na tym, co tu i teraz. Przeczekajcie ten niefortunny czas i załatwcie od ręki to, co do tej pory bagatelizowaliście. W pracy mocno skup się na obranych przez siebie celach i poświęć się temu, co do tej pory zrzucałeś na dalszy plan. W zdrowiu zadbaj o prawidłowe żywienie, bo możesz mieć nieznośne zaparcia. Nie lekceważ też dolegliwości bólowych. To może być wyrostek robaczkowy. Rak. Wieża. W miłości zapowiada wspólne budowanie relacji. Pamiętajcie, że wszystko co złe ma swój koniec i nie warto nieustannie kłócić się o to. W pracy zadbaj o dobre porozumienie i bądź gotowy do zmian. Czasami warto posłuchać innych i zmienić dotychczasową strategię. W zdrowiu szczególnie zadbaj o swój kręgosłup i kościec. Lew. Rydwan. W miłości szykuje się rozkwit i postęp. Śmiało możecie planować wspólny wyjazd, który jeszcze bardziej Was do siebie zbliży. W pracy zapowiadają się liczne wyjazdy i delegacje. Rodzina i bliscy mogą się zatem zdążyć za Tobą stęsknić. W zdrowiu mogą pojawić się dolegliwości neurologiczne. Postaraj się też mniej stresować. Panna. Trójka buław. W tym tygodniu możecie poznać kogoś nowego i poczuć motyle w brzuchu. W związkach możliwy krótki, aczkolwiek udany wyjazd we dwoje. W pracy przynosi owocne podróże i negocjacje. Możesz też liczyć na pochwałę. W zdrowiu możesz mieć nieco obniżoną odporność organizmu. Waga. Słońce. W miłości przynosi poczucie spełnienia oraz bezpieczeństwa. Jeśli ostatnio nie potrafiliście się dogadać, to może już czas wyciągnąć ważne wnioski i pójść na kompromis. W pracy przynosi pozytywne informacje i możliwość znalezienia rozwiązania jakiegoś problemu. Nie odrzucaj pomocy innych. W zdrowiu szczególnie zadbaj o swoje serce i układ krążenia. Skorpion. Piątka mieczy.
Wyjaśnijcie sobie wreszcie wszystko i zaproponujcie jakieś rozwiązania. Jeśli popełniliście błędy, to naprawcie je jeszcze w tym tygodniu. W pracy możliwe rozpoczynanie czegoś od nowa. Nie martw się jednak, masz teraz większe doświadczenie i na pewno nie popełnisz drugi raz tego samego błędu. W zdrowiu powinniście szczególnie zwrócić uwagę na swoją tarczycę. Strzelec. Paź kielichów. W miłości przynosi dobre wieści w sprawach rodzinnych, a nawet możliwość zaręczyn i zaślubin. Wierność, oddanie i stabilizacja w związkach. W pracy postaraj się nie przenosić swoich osobistych spraw. Ktoś bliski Twojemu sercu może okazać Ci pomoc i sprawi, że biznes stanie się trochę przyjemniejszy. W zdrowiu zadbaj o swoje stopy oraz swoje samopoczucie. Koziorożec. Ósemka denarów. W tym tygodniu postanowisz w sposób szczególny zadbać o swoją rodzinę. Będziesz snuł dalekosiężne plany i uwzględniał w nich ukochane osoby. To dobry czas na spisanie testamentu, intercyzy lub upoważnień do niektórych spraw. W pracy możliwość uzyskania dodatkowych pieniędzy. Zasłużyłeś w pełni na awans lub podwyżkę. Brawo! W zdrowiu zadbaj o jakość swoich posiłków i ilość dostarczanych organizmowi kalorii, zwłaszcza jeśli masz problemy żywieniowe. Wodnik. Trójka mieczy. Już czas poważnie porozmawiać o waszej dalszej wspólnej drodze. Ten tydzień sprzyja wyciąganiu odpowiednich wniosków na przyszłość. W pracy ktoś może rzucać kłody pod nogi. Uważaj na pseudoprzyjaźnie, gdyż możesz się na kimś mocno przejechać. W zdrowiu dotleniaj bardziej swój organizm, gdyż możesz mieć ataki duszności. Ryby. Trójka kielichów. W miłości przyniesie Wam długo oczekiwany kompromis i zrozumienie swoich wzajemnych potrzeb. Możliwe, że w trakcie jakiejś uroczystości lub imprezy poznacie kogoś wyjątkowego. W pracy poczujecie chęć do stworzenia czegoś ważnego i chętnie rozpoczniecie nowe projekty, dzięki którym będziecie w stanie wykazać swoją inwencję twórczą. W zdrowiu możliwe problemy związane z układem moczowym. Kochani, to był horoskop przygotowany przez Monikę Ezoterion. Zapraszam serdecznie na swoje programy w iPol TV i życzę miłego tygodnia.